Kto dodał tu siarki? Witam Was w zapowiedzianej serii o promocjach, która będzie co 2 tygodnie. W tej serii będę mówiła o promocjach w kontekście rabatów i zestawię je we wszystkich drogeriach, we wszystkich, czyli ja rozumiem przez to Hebe, Rossmann, Superpharm i Natura, i zestawię ze sobą kosmetyki kolorowe i pielęgnacyjne. W tym filmiku opowiem o kosmetykach kolorowych. Pielęgnacyjne pójdą na drugi ogień i o tym będzie w kolejnym filmiku. Promocje, o których będę mówiła, wchodzą w zasadzie w dwóch terminach, bo od 26 wchodzi promocja w Superpharmie i w Naturze, natomiast jeszcze mamy ważną promocję w Rossmannie do 30 września, a co będzie potem, to postaram się Wam wypisać dokładnie w opisie, także jeżeli będziecie ciekawi, to takie zestawienie też pojawi się u mnie na fanpage'u na Facebooku, więc tam zajrzyjcie, żeby zobaczyć takie już całkowite zestawienie tych wszystkich czterech drogerii. Póki co pokażę Wam te promocje, które są obecnie w Rossmannie do 30 września i od 30 września jest promocja w Hebe na kosmetyki kolorowe, bo teraz od 26 do 30 będzie promocja na kosmetyki pielęgnacyjne do minus 50%, o czym też wspomnę oczywiście w filmiku o kosmetykach pielęgnacyjnych. Jeszcze słowem wstępu warto powiedzieć, że ja jestem świadoma, że często kosmetyki są tańsze przez internet, aniżeli nawet w promocjach stacjonarnie. Ja jestem tego doskonale świadoma, sama często zamawiam przez internet. Natomiast to zestawienie ma Wam pomóc, jeżeli chcecie kupić coś stacjonarnie i chcecie sprawdzić, gdzie jest największy rabat. I też jestem świadoma, że ceny regularne tych kosmetyków w różnych drogeriach są różne. Natomiast na przełomie lat, robiąc zakupy, z pewnością wiecie już, gdzie ceny regularne są wyższe na dane produkty, a gdzie są niższe. Więc po prostu mając to zestawienie, będziecie wiedziały, gdzie pójść i gdzie będzie się Wam bardziej opłacało. Po prostu. Taka jestem. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają promocje w tych następnych 2 tygodniach, to serdecznie Was zapraszam do dalszego oglądania. Dobra, i standardowo, nie standardowo, bo od poprzedniego filmiku o promocjach stricte nastawionych na Rossmanna i zestawieniu też innych promocji drogeryjnych, czyli zapraszam Was tam, jeżeli jeszcze tego nie widzieliście. Kolejność była przypadkowa, tym razem nauczyłam się alfabetu i będzie alfabetycznie.
Ktoś mi pomógł. Zaczniemy oczywiście od kosmetyków AA. Jeżeli jesteśmy przy kosmetykach AA, nie wiem, ciężko mi jest to wymówić jakoś tak szybko, sprawnie, zrozumiale. Więc jeżeli jesteśmy przy tych kosmetykach, to ja Was zapraszam też na filmik o kosmetykach AA, które polecam do kupienia w Rossmannie i które kupiłam na tej promocji. Więc już nie przedłużając, kosmetyki AA, będę miała taką ściągę. Bardzo ładna rozpiska. Tak to jest, jak zapomni się wydrukować w pracy. Kosmetyki AA od 30, to już nie będę powtarzała, po prostu pamiętajcie, w Hebe będzie od 30 września promocja na kosmetyki. Także w Hebe będzie 2 plus 2, no właśnie, bo w Hebe, <laughs> może warto zacząć od tego, że w Hebe będzie promocja 2 plus 2 na niemal wszystkie marki kosmetyków kolorowych, czyli dwa kosmetyki kupujecie i dwa dostajecie za grosz, czyli łącznie za 2 grosze. Natomiast niestety będzie to promocja w ramach jednej marki. I ubolewam nad tym strasznie, bo jak zobaczyłam gazetkę i tam było 2 plus 2, pomyślałam sobie świetnie, dzięki temu będę mogła sobie kupić coś z marek, których nie ma w Rossmannie i w innych drogeriach, bo takie tam są, i sobie tak pomiksować i kupić naprawdę korzystnie, powiedzmy za minus 50% kosmetyki. Natomiast okazało się, że jest to w ramach tylko jednej marki, więc chcecie kosmetyki L'Oreala, kupujecie 4 L'Oreala i płacicie po prostu za 2. No cóż, można się dzięki temu obkupić, ale też wpływa to na nas, że kupujemy 4, a nie tyle, ile chcemy. To tak słowem wstępu. No i właśnie, AA będzie w promocji 2 plus 2. W Rossmannie w dalszym ciągu do 30 jest promocja 1 plus 1. W Superpharmie będzie minus 30 i to tyle. W naturze nie będzie. Dalej mamy Bell i Bell w Hebe również będzie 2 plus 2. W naturze nie ma, w Rossmannie minus 45% jest, ale też jeżeli chodzi o Rossmanna, to trzeba pamiętać, że w Rossmannie są tylko wybrane produkty. Promocja nie obejmuje wszystkich produktów, całych marek, całych szaf, tylko są to wybrane produkty, ale promocja już jakiś czas trwa, także na pewno wszyscy jesteście bardzo dobrze zorientowani w tej promocji, a jeżeli nie, no to jest aplikacja, jest strona i można tam sobie po prostu wyszukać kosmetyk, który Was interesuje i sprawdzić, ile on kosztuje. Tak proste. Bourjois w Hebe będzie 2 plus 2, w naturze nie będzie w promocji, albo po prostu nie było tej informacji w gazetce, bo czasem nie ma w gazetkach informacji o niektórych markach, a one de facto będą w promocji, także nie wiem, jeżeli źle Was poinformowałam, to z szczerego serduszka przepraszam. Także w Rossmannie 45 do 50% jest w tym momencie i w Superpharmie będzie 50%. A i jeszcze ważna informacja, tak żeby zobrazować Wam bardziej te podświetlone na zielono rubryki, to jest według mnie najkorzystniejsza cena. W Superpharmie 50, no i ja oczywiście bym po prostu poszła do Superpharmu. Chociażby ten podkład taki nowy, nie powiem jak się nazywa, ale wszyscy wiedzą, z Bourjois, był tańszy, może nie jakoś kolosalnie dużo, ale chyba o 2 zł w Superpharmie. Więc no to nie jest tak, że Superpharm jest drogi, bo ja lubię kupować w Superpharmie i wcale nie wychodzi dużo drożej. O, i jeszcze krem CC z Bourjois wyszedł też 2 zł taniej, bo 27 zł, a w Rossmannie wychodził 29, także 2 zł zawsze to coś. Mam czarne zęby, to nic, wytnie się w postprodukcji. Nie zęby, czarne. Osad. Ok, dalej mamy Catrice i Catrice w Hebe też będzie w promocji 2+2 i w Naturze będzie minus 20%. Więc jeżeli nie chcecie kupować aż 4 produktów z Catrice w Hebe, no to minus 20 też daje radę. Dalej mamy Edition by Rimmel i to jest taka marka, która jest w Rossmannie chyba, raczej widziałam ją, aczkolwiek nie miałam żadnej informacji odnośnie promocji i jedynie zaznaczyłam, że w Superpharmie jest minus 40%. To wszystko. Dalej mamy Essence i Essence będzie tylko 2+2 w Hebe. Dobra, Eveline 2+2 pomadki minus 30, a w Rossmannie minus 35, mimo że promocja miała zaczynać się od 40%. Moja dykcja dzisiaj słabo. Kolejny będzie Gosh i też będzie tylko w Hebe 2+2, ale warto też zaznaczyć, że oprócz tej promocji 2+2 na Gosha też będzie minus 30 na maskary. Następnie mamy Hean. I ja sobie zaznaczyłam tutaj gwiazdeczkę, bo Hean to będzie marka, którą z pewnością zwrócę uwagę na tej promocji 2+2 i chyba to jest jedna z nielicznych marek, w której byłabym skłonna kupić te 4 produkty. Ale zakładam, że nie tylko ja. Więc Hean tylko w Hebe. Dalej mamy Kobo. No to Kobo tylko w naturze. Tym razem będzie w promocji od 40% do 55%, tak sobie wyliczyłam na podstawie gazetki. Dalej mamy Lirene i Lirene będzie w Hebe 2+2. Chodzi o te kosmetyki kolorowe. I w Rossmannie w tym momencie jest minus 45%. Więc jeżeli czaicie się na Lirene, a nie chcecie kupować 4 produktów, to warto po prostu przejść się jeszcze do Rossmanna, póki ta promocja jest. Dalej mamy L'Oreal i tutaj to już mnogość drogerii. Mamy takie w sumie 3 najpowszechniejsze marki. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że one zawsze są w promocjach, a przynajmniej w większości przypadków jest L'Oreal, Max Factor i Maybelline. I tak jest też teraz, bo L'Oreal ma 2 plus 2 w Hebe oczywiście, w Naturze 40% zniżki, w Rossmannie od 40 do 70, ale jak już życie nas nauczyło, tylko wybrane produkty są więcej przecenione. I w Superpharmie mamy 1 plus 1 promocję, więc osobiście ja bym poszła do Superpharmu, bo kupując dwa produkty o tej samej wartości mamy minus 50%, wobec tego wychodzi najkorzystniej. Dalej mamy Max Factor. I Max Factor oczywiście w Hebe jest 2 plus 2. Natomiast jest jeszcze taka adnotacja, że jest po prostu minus 40% na całą markę. Po prostu. W Naturze nie mam żadnej informacji w gazetce o tym, że ta firma będzie w promocji. W Rossmannie w tym momencie od 45 do 50%, a w Superpharmie po prostu 50% zniżki, więc ja osobiście bym poszła do Superpharmu, ale wy to wiecie, że ja bym tam poszła. Mam najbliżej pracy, także wiadomo. Dalej mamy Maybelline i Maybelline w Hebe 2 plus 2, standardowo. W Naturze mamy o dziwo jakieś takie przedziały promocyjne, bo 40 do 46%. W Rossmannie w tym momencie jest od 40 do 70, wiadomo, tylko na wybrane produkty jest więcej. I w Superpharmie mamy 1 plus 1. Przechodzimy dalej. Tylko w Naturze mamy My Secret i właśnie My Secret będzie przecenione 47%, tak wyliczyłam. Dalej mamy Revolution i też tutaj mam gwiazdeczkę, bo z chęcią też pokieruję swoje kroki do tej szafy i jestem skłonna kupić w Hebe właśnie 4 produkty, bo jest w promocji 2 plus 2 i nigdzie indziej. Także jeżeli czaicie się na jakieś produkty z tej marki, no to warto właśnie pójść do Hebe. Marka, która jest w Hebe i niestety nie jest we wszystkich stacjonarnych drogeriach, ale już Hebe ma tą swoją stronę internetową, więc ewentualnie można zamawiać przez internet. I bardzo możliwe, że ja tak zrobię, bo mowa o marce Physicians Formula, czyli tutaj pokażę, skoro mam chociażby ten osławiony bronzer, który kocham, który mam już co najmniej rok. Jest w promocji 2 plus 2, także jeżeli chcecie sprawdzić, przetestować jakieś produkty, a wiem, że znacząca większość jest bardzo dobra, są to też, warto wspomnieć, produkty z dobrymi składami, więc jeżeli chcecie przetestować, to jest taka idealna okazja. Dalej mamy Pierre René i Pierre René będzie też w Hebe 2 plus 2 i w Naturze, o dziwo, tutaj mamy też takie widełki śmieszne, od 50 do 53%. Także ostatecznie w Naturze wychodzi najkorzystniej, jeżeli załapiemy się na tą większą zniżkę. Kolejnym jest Revlon i Revlon też w Hebe 2 plus 2, standardowo. W Naturze to też jest zaskakujące, że w Naturze jest większy rabat, bo jakoś przyzwyczaiłam się do tego, że w Naturze te rabaty są takie, no nie wiem, mniejsze. Dajcie znać, czy też to zauważyliście, że w każdej drogerii jest jakaś taka super promka, a w Naturze jakoś tak ja nie odczuwam przynajmniej tych promocji takich ogromnych. A tutaj Revlon będzie minus 57%. Zakładam, że najkorzystniej ze wszystkich. I jeszcze w Rossmannie w tym momencie jest minus 45%.
Więc sami zdecydujcie, gdzie jest bardziej korzystnie. Dalej mamy Rimmel i standardowo w Hebe jest 2 plus 2, plus jeszcze na kolekcję Lasting Radiance jest minus 30%. W Naturze mamy po prostu minus 50%, w Rossmannie od 40 do 60, ale na wybrane produkty i w Superpharmie minus 50%. Także ja bym tutaj większość zestawiła ze sobą tak porównywalnie. Gdzie pójdziecie, tam w zasadzie dostaniecie bardzo podobną cenę. Kolejną marką jest Sally Hansen i tutaj akurat w Rossmannie w tym momencie jest minus 40%, a w Superpharmie będzie minus 50%, także wychodzi w Superpharmie korzystniej. Ostatnia marka w zasadzie występująca tylko w Naturze to jest Wet n Wild i tam jest 48% zniżki. I to by było na tyle. Dajcie znać, czy obkupiliście się już w Rossmannie i czy te promocje, o których wspomniałam w innych drogeriach, Was interesują. Ewentualnie myślę, że tak samo jak mnie mogą Was interesować marki, które w Rossmannie nie występują, jak na przykład Catrice, Gosh, Hean. Powiedzcie, czy taka forma filmiku Wam się podoba, czy jest to dla Was pomocne. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę i jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło i dzięki temu też będziecie, przynajmniej jeżeli tylko ta tematyka Was interesuje, to co 2 tygodnie dostawać takie powiadomienie, jeżeli zaznaczycie dzwoneczek, o aktualnych promocjach. Postaram się jak najszybciej je wstawiać, żebyście jeszcze przed opublikowaniem gazetek, czy po prostu wejściem w życie promocji mogli już zorientować się, gdzie jest najkorzystniej. Jeszcze chciałam Was zaprosić oczywiście na mojego fanpage'a na Facebooku, bo tam będę robiła te takie zestawienia całościowe wszystkich marek w promocji i rabatów, w jakich one obecnie są. Także jeżeli będziecie chcieli skorzystać z takiej ściągi, to właśnie w ten sposób będziecie łatwo mogli porównać, gdzie jest najtaniej. Ja Wam za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!